Jaki kierunek studiów jest najlepszy?
Moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak najlepszy kierunek studiów, dlatego że podobnie jak z dyscyplinami sportowymi jest tak, że to zależy, która dziedzina, która gałąź najbardziej pasuje nam, która jest najbardziej dla nas adekwatna. Co najlepiej współgra z naszymi zainteresowaniami, predyspozycjami, naszymi możliwościami i w czym możemy się rzeczywiście spełniać. Także tutaj to pytanie to jest trochę takie przewrotne, dlatego że odpowiedź na nie zawsze będzie uzależniona od tego, z kim rozmawiamy, a jakie ma możliwości, jakie ma predyspozycje. Warto jest po prostu w tym momencie najpierw zastanowić się nad tym, co najbardziej pasuje nam, a dopiero później ustalać, co jest takie adekwatne, odnoszące się do nas, dla nas najbardziej dopasowane. W czym możemy być dobrzy, w czym możemy się spełniać.